Cześć, tu Marcin, Wy jesteście na kanale Motolab, witam Was w nowym roku, nowy rok i taka może trochę nowa formuła dla mnie, bo chciałbym z Wami tak dosyć osobiście porozmawiać o nowym przepisie, przepisie drogowym, który wszedł na początku grudnia ubiegłego, czyli 2019 roku. Chodzi o jazdę na suwak. I generalnie założenia są takie, by usprawnić ruch tam, gdzie się pojawiają korki, zatory. No i właśnie to będzie słowo klucz. Jadąc teraz z świąt, zaobserwowałem pewną, nie chcę powiedzieć patologię drogową, bo nie lubię takich słów, ale nazwijmy to może błędne interpretowanie tego przepisu, bo mam wrażenie, że w tym momencie wszyscy próbują w każdym momencie jeździć na suwak. I mam tu przede wszystkim na myśli pasy, które są tak zwane rozpędowe. Na przykład mamy drogę szybkiego ruchu i mamy skrajny prawy pas, który jest pasem wyjazdowym, na przykład z MOP-u albo stacji benzynowej i on oczywiście tam po kilkuset metrach się kończy. I mam wrażenie, że ludzie od początku grudnia, wiecie co, nie jestem specjalistą od przepisów, więc jeżeli macie o tym inne zdanie, no to wrzućcie to w komentarze, ale wracając do tego, co mówiłem, mam wrażenie, że na siłę w każdym momencie próbują tej jazdy na suwak uskuteczniać i nigdy wcześniej z tym się nie spotkałem na drodze, a teraz jadąc to zauważyłem kilka razy, że właściwie w każdym momencie jest tak, że auto, które na tym pasie rozpędzającym dojeżdża do końca, niezależnie od tego, co się dzieje na pasie lewym, wbija się przed auto. No i wiecie co, to powoduje dosyć niebezpieczne sytuacje, bo jadąc tym prawym pasem, powiedzmy 120 km na godzinę, nagle jakieś, nie wiem, 15-20 metrów przed nami pojawia się samochód, który ma tą prędkość w okolicach 50-70. No i to już jest dosyć niebezpieczna sytuacja, bo kierowca, który jest za, musi mocno zahamować albo musi zmienić pas i to powoduje pewien rozgardiaż na drodze. Całe szczęście, jeżeli to są tylko osobowe auta, ale jeżeli mówimy o autach dostawczych, które są załadowane, no to czasem takie hamowanie jest wręcz niemożliwe i no, to powoduje, no może powodować wypadek, więc ciekaw jestem, czy Wy też spotkaliście się z takimi sytuacjami. Myślę, że warto o tym rozmawiać, ponieważ no, teraz jest taki sezon urlopowy, jeszcze zaraz będą kolejne święta i tych wyjazdów jest coraz więcej i mam wrażenie, że po prostu nie działa to tak, jak powinno. Więc tak podsumowując, jazda na suwak działa tylko i wyłącznie wtedy, kiedy pojawia się na drodze, mówiąc kolokwialnie, korek, czyli wszystkie auta stoją i wtedy na ten tak zwany suwak auta naprzemiennie wjeżdżają. Natomiast w każdej innej sytuacji, kiedy tego zatoru na drodze nie ma, tylko po prostu kończy się jeden pas, to po prostu auto, które jest na tym pasie, który się kończy, musi ustąpić pierwszeństwa. No i tym zdaniem myślę, że zakończę mój film. Ciekaw jestem Waszych opinii, więc wrzucajcie w komentarzach, chętnie bym z Wami podyskutował na ten temat. A jeżeli jesteście u mnie pierwszy raz, no to wpadnijcie zobaczyć moje inne filmy, szczególnie te z testów opon. I co, do zobaczenia w kolejnym odcinku i przede wszystkim życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Trzymajcie się, cześć!